Beskit Niski leży na pograniczu polsko-słowackim. Autor filmu, dziadek Piotr, wraz z wnukiem Frankiem, wędrują po terenie górzystych stron południowo-wschodniej Polski. Jest to miejsce uroczych widoków atrakcyjnych szlaków turystycznych, zapomnianych obiektów dawnej zabudowy. Jest to kraina przesiąknięta duchem niełatwej historii. Teren dawnej Łemkowszczyzny, które ślady można znaleźć niemal na każdym kroku. Film obejmuje cztery zasadnicze tematy do zwiedzania: Podkarpacki szlak architektury drewnianej, cmentarze z okresu I wojny światowej, ciekawe miasta do zwiedzania. Czwarty temat to drzwi do zaginionego świata Łemków. Szczegółowe atrakcje wędrówki w ciągu sześciu dni od 1 do 11 sierpnia przedstawiono w odpowiednich filmach. Pierwszy dzień, 6 sierpnia, opisuje miejsce bazowe na wędrówki. To jest wieś Bartne. Wieś Bartne leży na południowy wschód od Gorlic w odległości około 20 km. Film z pierwszego dnia, to jest 6 sierpnia, przedstawia lokalizację bazy. też gospodarstwo agroturystyczne oraz krajobraz okolicy. Natomiast zabytki Bartny ujęto w filmie z dnia 8 sierpnia.